Cieszę się, że dostałem wreszcie prawdziwą szansę w meczu ligowym. Jak widać, dzisiaj wykorzystałem ją. Wygraliśmy 3-1, to cieszy, bo ostatnio przegraliśmy w Radomiaku i ten mecz podrażnił trochę nas wszystkich i powiedzieliśmy, że nie może to tak dalej wyglądać. Trochę było zawirowań w klubie. Wzięliśmy się w garść, przepracowaliśmy dobrze ten tydzień i byliśmy przygotowani w 100% na to, żeby dzisiaj wygrać z Jastrzębiem. Wiemy, jaka jest nasza wartość, dołożyliśmy jeszcze trochę charakteru i jak dzisiaj widać, zamknęliśmy mecz na 3-1 i spokojnie już mogliśmy trzymać wynik, a nawet pokusić się o większe zwycięstwo. Dla mnie najważniejszy jest zespół, dla mnie najważniejsze jest dzisiaj 3 punkty. Mamy teraz 2 tygodnie na to, żeby spokojnie się przygotować do następnego meczu, więc chwilę poświętujemy i zaczynamy następny tydzień od poniedziałku od pracy.
Dzisiejszym spotkaniem zakończyliśmy niejako serię meczów wyjazdowych. Myślę, że z tego powinniśmy się cieszyć. Na pewno nie możemy cieszyć się dzisiaj przede wszystkim z wyniku i że wracamy do domu bez chociażby punktu. Był taki moment w tym meczu na początku drugiej połowy, że rzeczywiście Stal osiągnęła przewagę i to był moment, w którym zasługiwała na bramkę. Straciliśmy ją, myślę, na własne życzenie, kiedy połowa drużyny czekała na sygnał sędziego, że piłka wyszła na aut. Zachowaliśmy się troszeczkę nieodpowiedzialnie, delikatnie mówiąc, w tym momencie i tym sposobem przegraliśmy to spotkanie, no bo potem próbowaliśmy jeszcze ruszyć, stworzyć sytuacje, które gdzieś tam stworzyliśmy, ale nie udało się wyrównać i stąd porażka. Gratulacje dla Stali, a my wracamy i mam nadzieję, że też nam ta fortuna się uśmiechnie w następnym spotkaniu.
No widzieliśmy, że to był całkowicie inny mecz niż tydzień temu w Radomiu. Jeżeli tak byśmy zagrali w Radomiu, to przywieźlibyśmy punkty. Natomiast dzisiaj to była ta drużyna, ten zespół, który chce, żeby tak wytrwał do końca. Oprócz tej piłki, którą umiemy grać, czyli technicznej piłki, dodany był właśnie ten ząb, walka i nieustępliwość. I tego właśnie chcę od zespołu. Gratuluję wszystkim za głowę podniesioną do góry, za walkę, zaangażowanie, co zostało nagrodzone 3 punktami.